Hej, z tej strony Przemek ze Szkoły Dobrego Kodu znów. Dziś rozpoczniemy sobie troszkę nietypowo, bo z auta, a to dlatego, że pada. Nie wiem, czy widać kropelki, pewnie widać, mam nadzieję, że widać. Więc trochę pada i strasznie nie chce mi się biegać. Po prostu nagrałbym to z domu i, i tyle, ale no trzeba. Jest nowy rok, nowy ja. Jedno z postanowień brzmi, że nie będę odpuszczał biegania i zwalał tego na to, że a, zła pogoda, a nie chce mi się, bo dzieci, a nie chce mi się, bo coś tam, odpuścić sobie i tak dalej. Nie, nie, nie. Trzeba robić cokolwiek. I prawdopodobnie dzisiaj nie przebiegnę dziesięciu klocków, jak było w planie jeszcze wczoraj wieczorem, no bo pogoda jest jaka jest, ale zrobię cokolwiek. I dlatego chciałem o tym powiedzieć, bo wystarczy, że my zrobimy cokolwiek, ruszymy i często jest tak, że dowieziemy do końca to, co chcemy. Czyli teraz mi się wydaje, że ja nie przebiegnę tych dziesięciu kilometrów, ale jest całkiem możliwe, że po pierwszym kilometrze już wejdzie to jakoś i pójdzie dalej. I przesłanie dla Ciebie, a propos nauki programowania, to codziennie piętnaście minut. Nowy rok, nowy Ty. Codziennie piętnaście minut minimum, a może okaże się, że będzie więcej, bo akurat się zachce. Zawsze znajdzie się piętnaście minut czasu, żeby coś porobić w no, naturze uczenia się. Przy czym mam tu na myśli uczenie się aktywne, czyli próbujemy pisać te własne aplikacje, a nie oglądamy YouTubki albo czytamy vlogi, bo no, takie pasywne się uczenie po prostu nie działa. To tyle tematem wstępu. Teraz idę na bieganie, a jak wrócę, to pogadamy sobie o konkretnych pomysłach na sensowną aplikację na start. Także życz mi szczęścia, widzimy się, mam nadzieję, że za godzinę.
No i dziesięć kilometrów, tak jak się spodziewałem, nie udało się zrobić. No ale czterdzieści dwie minutki pobiegane. Także jak widać można, wystarczy po prostu zacząć. Także chowamy się do auta i powiem Ci, od czego Ty możesz zacząć, jakie pomysły na Twoją pierwszą sensowną aplikację mam dla Ciebie na dzisiaj. Ale zanim, to schowamy się do auta, bo naprawdę strasznie leje.
Oh, dobra, łyczek wody, a bo nie, łyczek wody później. Co konkretnie możemy robić? Otóż pierwsza dziesiątka pomysłów na aplikację to jest po prostu stworzenie czegoś, co rozwiąże Twój życiowy problem. Załóżmy, że palisz i skoro mamy nowy rok, no to wiadomo, nowy rok, nowy ja, chcesz się pozbyć tego palenia. Wiele osób to przechodzi, przechodziło, no i często to nie wychodzi, prawda? Więc pomysł na aplikację to habit tracker, w którym będziesz oznaczał sobie, Czy dziś nie paliłeś? Czy udało Ci się nie palić? Ile papierosów spaliłeś? Robić jakieś notatki, kiedy złamałeś się w tym postanowieniu i tak dalej. Jakby, no jest dość dużo mm, aplikacji takich, z których możemy skorzystać, ale napisz własną. Będzie wtedy większa motywacja do tego, żeby rzucić to palenie. Jakaś kolejna rzecz, no to mój przykład, tak? Ja miałem ogromny problem z nadwagą. Niestety teraz znów go mam, więc trzeba będzie się go pozbyć. No ale moja pierwsza aplikacja to było właśnie system, w którym zapisywałem swój aktualny stan e, masy ciała, skład masy ciała, nie tylko waga, a pełne badanie dietetyczne. No i później to było wykorzystywane przez mojego dietetyka, miał więcej swoich klientów, więc jakoś to sobie poszło, a ostatecznie jest też w formie takiej e, planowania posiłków dla całej mojej rodziny, więc e, no idźmy w tę stronę. O wszystkich dziesięciu pomysłach konkretnych pogadamy sobie w domu. Najpierw pokażę Ci przykład tego, co ja konkretnie zrobiłem i jak to rosło razem ze mną, jak będziesz Ty mógł ze swoim pomysłem rosnąć przez wiele lat, bo ja do tego stanu szedłem powiedzmy z dwa lata, że wygląda to tak jak teraz. No i przedstawimy sobie konkretnych dziesięć, ale to w domku, bo tam mam wszystko spisane. Także odpalamy Renatę. Gdzie jest kluczyk? Zaraz znajdziemy. O, o, nie wrócimy do domu. Ej, bez jaj. Nie, jest. Odpalamy Renatę. Wrum, wrum. Jedziemy. Jeszcze zanim wrócimy do domu, to powiedzmy sobie, dlaczego ten sposób, te dziesięć aplikacji, które przedstawimy, ale w tym kontekście, żeby to było coś, co rozwiązuje Twój problem, jest z mojej perspektywy najlepszym, co możesz dla siebie wybrać na początek. No i tutaj sprawa jest bardzo prosta, ponieważ nie będziesz miał żadnych problemów z motywacją. Będziesz miał zupełnie dwa osobne źródła motywacji. Jeden taki, aby nauczyć się programować albo polepszyć swoje zdolności programistyczne, jeśli jesteś na wyższym poziomie, a drugi to taki, że faktycznie masz jakąś tam palącą potrzebę zmiany w swoim życiu, więc samo z siebie to będzie się napędzało i w sytuacji, gdy zobaczysz pierwsze rezultaty, zarówno w tym, że powstaje jakaś aplikacja oraz w tym, że twoje życie zmienia się na plus, no to jakby to napędza się samo i tu nie ma żadnej magii.
Już w domku wykąpany, czysty i pachnący, możemy jechać z konkretami. Więc pierwsze to, co powiedzieliśmy sobie w autku, Habit Tracker. Niezależnie od tego, czy Twoim noworocznym postanowieniem jest rzucić palenie, czytanie, czytać więcej książek, uczyć się angielskiego, cokolwiek, warto śledzić to, czy faktycznie robisz to codziennie. No i taki Habit Tracker jest świetny. Mam dla Ciebie trzy propozycje: Habitica, Habitify Me i The Habit Hub.
To są aplikacje, których możesz się, na których możesz się wzorować. Tu niestety dokument jeszcze nie jest ukończony, od tego, od czego powinieneś zacząć, jak sobie to rozplanować i tak dalej. Jak to ukończę, to udostępnię. Natomiast sam jakby sposób tego, jak zacząć, jest zawarty w live'ie. Jedyny skuteczny sposób na naukę programowania part dwa, w którym opowiadam o tym, jak się zabrać za to, czyli jak wyznaczyć sobie cele w takim projekcie, pierwsze zadania i tak dalej, i tak dalej. Tutaj gdzieś się coś pojawi mądrego, o, taki, taki fajny wstęp z kostką Rubika. No myślę, że Ci się spodoba. Jeśli nie widziałeś, a chcesz tworzyć własną aplikację, to zdecydowanie należałoby tutaj się pokierować. No i jedziemy dalej. To jest nasz pierwszy pomysł na projekt. Pomysł numer dwa to lista zakupów. Kto nie ma czasem tak, że przychodzi do sklepu i zastanawia się, co tutaj trzeba byłoby kupić i ostatecznie wychodzi zapominając pięciu albo dziesięciu ważnych produktów, a nawet jeśli jest tylko jeden ważny produkt, to i tak lipa. E, więc możesz skorzystać z jakiejś gotowej aplikacji. Znów mam dla Ciebie trzy propozycje. Możesz sobie zobaczyć, jak to wygląda u nich i stworzyć własną taką aplikację, dzięki czemu no, te zakupy będą lepsze. Po prostu będą zaplanowane z góry, nie będzie już problemów z jakby zapominaniem rzeczy, albo możesz zrobić coś nawet jeszcze troszeczkę bardziej rozbudowanego, co będzie łączyło aspekt diety oraz aspekt kupowania produktów w sklepie. Ja popełniłem taką aplikację, gdzie to jest dieta mojej familii. Możemy sobie ją tam wygenerować, tutaj nie wchodźmy w szczegóły, no ale lista zakupów jest generowana automatycznie. Powiedzmy, dzisiaj mamy niedzielę, no już tą niedzielę pomińmy, mamy wieczór, jest poniedziałek, wtorek, generujemy, no i mamy listę zakupów. I to można sobie edytować, skalować w nieskończoność w zasadzie. E, więc to jest taki drugi pomysł. Pomysł numer trzy to budżetowanie. Jeśli nie prowadzisz budżetu domowego, to zdecydowanie powinieneś zacząć, bo to robi robotę. Ja robię to w Excelu. E, swoich wyników finansowych, oszczędności i tak dalej pokazywał nie będę. No ale tutaj masz też trzy propozycje, na których można się wzorować i możesz zakodzić to również samodzielnie, uwzględniając swoje kategorie. Na początku by te kategorie były na sztywno, by była tylko możliwość wpisania kwoty, a może w przyszłości dorobisz tam robienie zdjęcia paragonu i automatyczne skanowanie i uzupełnianie Twojej tabeli bez ręcznego wpisywania, a na podstawie screenu telefonem z z Paragonu. Z tego co wiem, to jeszcze coś takiego nie istnieje. Nigdy nie słyszałem, a wydaje się być ciekawe. Więc kto wie, może nawet kiedyś to spieniężysz. Kolejny pomysł to to-do lista. Kto nie ma problemów z tym, żeby być bardziej zorganizowany? No zdecydowanie każdy ma, więc możesz stworzyć swoją to-do listę, ale nie taką, że weźmiesz sobie tutorial i jeden do jeden przykleisz to, co tam jest, tylko postarasz się stworzyć to w zgodzie z Twoim trybem działania. Czyli jeśli potrzebujesz jakichś dodatkowych projektów, podprojektów, może powiązać to z listą kontaktów, że możesz stworzyć sobie jakieś zadanie, które będzie związane z kontaktem z telefonu, że klikasz tylko w Todosa i on od razu wykręca telefon do danej osoby. No tutaj mamy dużo, dużo też możliwości, no ale To-Do lista jest takim no, przykładowym projektem na wielu tutorialach, no i to nie jest zazwyczaj nic skomplikowanego, ty byś musiał to w przyszłości sobie skomplikować. Ja osobiście korzystam z Nozbe na co dzień, ale w Nozbe troszeczkę wkurza mnie to, że mam tylko jeden poziom zagłębienia projektu. I to ma swoje plusy, ale też w pewnych momentach chciałbym mieć tę możliwość. Więc jak napiszesz takiego to-do lista fajnego, to może kiedyś skorzystam, no bo no, inne jakby były jeszcze gorsze. O, tego to nienawidzę. Używałem przez chwilę, ale bardzo mi nie podeszło. Dobra, ale to, to mamy kolejny projekt. Idziemy dalej. Kolejny pomysł na projekt to jakieś wspomaganie treningu fizycznego. Jeśli e, trenujesz na siłowni, albo tak jak ja biegasz, albo ćwiczysz kalistenikę, albo crossfit, albo jeszcze coś innego, generalnie taki trening regularny e, fizyczny, to możesz stworzyć aplikację, w której będziesz e, śledził swój trening. Będziesz tam wpisywał to, ile, jakie masz serie treningowe do zrobienia danego dnia, będziesz tam monitorował to, co to wyszło, czy nie wyszło i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym pomysłem, już bez większego opisu, jest, jeśli posiadasz jakąś nietypową pasję, to by zakodzić coś, co będzie wspierało jej rozwój. Najciekawszym przykładem chyba była osoba, która napisała do mnie i powiedziała, że jest wielkim miłośnikiem herbaty, kolekcjonuje ją, pije różne herbaty i tak dalej. I myśleliśmy, że dla tej osoby dobrym projektem będzie to, by stworzyć sobie katalog herbat, jakie piła ta osoba i ocenianie ich w jakiejś skali. Do tego, jeśli byłyby to bardziej egzotyczne, które trzeba zamawiać Bóg wie skąd, to Będzie po prostu sobie rezerwował to, będzie wiedział, ile budżetu ma sobie na to zarezerwować, no i tego, tego typu rzecz. Więc jeśli masz jakąś nietypową pasję, to tutaj zdecydowanie jest taka opcja. Moją dość nietypową pasją jest układanie kostki Rubika bez patrzenia i pomysł jeden na aplikacji mam taki, by stworzyć sobie coś, co usprawni mój system zapamiętywania kostki, by no mam do nauczenia prawie czterysta słówek, takich, aby to działało poprawnie. No i możliwe, że się wezmę za to. Kto wie, może w dwa tysiące dwudziestym pierwszym to będzie właśnie ta opcja, żeby jeszcze poznać Pythona, bo ostatnio wszyscy wokół mówią, że Python, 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 więc może to by było niegłupie, ale no, o tym na razie nie będziemy gadać. Kolejna propozycja to dieta. No i można byłoby właśnie zrobić to w takiej postaci. Czyli mamy jakiś kalendarz, możliwość dodawania posiłku, możliwość na kliknięcie wybrania jakiegoś posiłku. Tutaj wpiszemy sobie kurczak, to coś tam mamy. No na śniadanie risotto to akurat średni pomysł, ale nieważne. Aplikacja zdecydowanie nie jest idealna. Więc taki planer diety to też super opcja, no jeśli masz, chciałbyś zrzucić kilka kilogramów, a no nie oszukujmy się, jest początek roku i zazwyczaj, zazwyczaj wszyscy planują, że albo schudną, albo rzucą palenie. Jeśli nie masz żadnego z tych dwóch problemów, to pewnie coś innego też z tych um, przytaczanych tutaj Ci się przyda i spodoba. Kolejny pomysł to kalendarz, taki outlookowy, tak czy korzystasz z Gmaila, czy z Outlooka, to tam masz kalendarz, więc można sobie zerknąć, jak to jest zaimplementowane i po prostu zaimplementować własną wersję, która może będzie miała jakieś dodatkowe feature, że co ona może robić na przykład poza powiadomieniem. No, tu sobie coś znajdziesz, powiedzmy, jeśli to nie będzie Twoim problemem. To, co jedyne przyszło mi teraz do głowy, to właśnie automatyczne wybieranie numeru, że już jest gotowe, żeby dzwonić. Ewentualnie przekierowywanie, otwieranie jakiejś zakładki, na przykład, że jeśli na czternastą godzinę masz zaplanowane, że będziesz się uczył programowania, ze mną na przykład, to odpali Ci się zakładka z YouTube'em Szkoły Dobrego Kodu, ze stroną Szkoły Dobrego Kodu, czy z platformą kursową. Więc coś w tą stronę można byłoby podziałać. Jeśli masz problemy z tym, żeby zabierać się do nauki, niekoniecznie ze mną, mogłaby być to nauka matematyki, języka, czegokolwiek. W sumie nawet nie głupi pomysł.
Kolejna propozycja, przedostatnia chyba, to coś związanego z instrumentami. Jeśli uczysz się grać na gitarze, masz problem z nauczeniem się nut aktualnie, to stwórz jakąś aplikację, która Ci w tym pomoże. Po prostu. Jakiś twój notatnik z nutami i, i tyle. Tak to jakby nie ma magii. Też na żadnym instrumencie nie gram, więc nie bardzo jestem w stanie opisać dokładniej, co to miałoby robić. I ostatni pomysł, tak, ostatni pomysł w tym miejscu, coś z informacjami. Mam tutaj na myśli to, że e, czytasz na pewno informacje z wielu źródeł i skaczesz od strony do strony, e, przerzucasz sobie to w zakładkach, kiedyś przeczytam i tak dalej, i tak dalej. A to miałaby być aplikacja, która pozwoli Ci na to, by odpowiednio te informacje segregować. Czyli jeśli jest to coś wartościowego, to od razu zostanie zapisane w odpowiednim miejscu. Jeśli uznasz, że nie jest to coś wartościowego, to jest wyrzucane. Bardzo dobrym featurem w takiej aplikacji byłoby to, że jeśli w siedem dni nie zdążysz tego przeczytać, to zostanie po prostu zaorane, tak jakby nigdy nie było, bo większość ludzi ma problem z tym, że oni chomikują sobie wiedzę do przyswojenia na później, no i w zasadzie nic z tego nie wychodzi i takie no, zakładki mamy, które, które się nie czyszczą, na przykład mój temp, o, to akurat nie zobaczysz, bo wyjeżdża mi poza, ale mój temp ma no ze dwadzieścia pozycji, a czyszczę go regularnie. Są ludzie, którzy mają tych pozycji tutaj tysiąc i ja też kiedyś tak miałem. I w sumie najważniejsze zadanie takiej aplikacji to by było, żeby wyciągał automatycznie, samodzielnie, wyszukiwał informacje na necie i zapisywał je w jakiś sposób w swojej przeglądarce. I to tyle. To jest tak, to jest moich dziesięć pomysłów na aplikację taką, która będzie bliska Tobie, która będzie rozwiązywała Twój konkretny problem, po to, byś nie miał problemu z motywacją. To co? Mamy omówione. Jeszcze może zobaczmy się na koniec i podsumujmy to w kontekście, jaką technologię wziąć na warsztat.
O tym, w jakich technologiach pisać aplikacje, które Ci zaproponowałem, to pogadamy sobie jednak za tydzień, dlatego że no, jak próbowałem to ubrać jakoś po ludzku w słowa, to wychodziło mi z dwadzieścia minut, a nie chciałbym, żeby odcinki były takie długie, dlatego na zachętę zostawię Ci pewną graficzkę, która powinna co nieco rozjaśnić w Twojej głowie, w jaki sposób powinno się wybierać język programowania, bo do samego tematu konkretnie z jakimś moim komentarzem wrócimy za tydzień. Także
Życzę powodzenia wyboru już teraz. Jeśli nie, to wstrzymać się z tym, aż dogram dziewięćdziesiąt kolejnych pomysłów, ale myślę, że znaczna część z Was już teraz zdecyduje się na którąś z aplikacji, które zaproponowałem, albo wynajdzie własną palącą potrzebę w życiu, którą można byłoby jakby spełnić, posiłkując się stworzeniem własnej aplikacji, bo to naprawdę może pomóc. I tyle. Myślę, że na dziś wystarczy i widzimy się za tydzień. Hej!